Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz wzory sumaryczne kwasów o podanych nazwach systematycznych. I mamy kwas cyjanowodorowy, to jest HCN. Kwas fosforowy 3 to H3PO3. Ale ja sobie zdaję sprawę, że to jest trudne do zapamiętania, jeżeli chodzi o kwasy tlenowe, czyli ta z tą krótszą nazwą, możemy sobie to powyliczać, ponieważ wodór ma tutaj na pierwszym stopniu utlenienia. My wiemy, że fosfor jest tutaj na trzecim stopniu utlenienia i tlen występuje na minus drugim stopniu utlenienia. I na przykład, żeby się doliczyć, ile my tutaj mamy tych tlenów. I wtedy tak. Pamiętamy początek, ale nie pamiętamy ilości tlenów. To zapisujemy sobie tak, bo to jest elektrycznie obojętne, czyli równa nam to się 0. Mamy 3 wodory razy 1, mamy fosfor 3 i tutaj x razy minus 2. 0. 3, 3, minus 2x to 0. Dodajemy, przenosimy na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Minus 6, dzielimy na liczbę przy niewiadomej, x to 3. Stąd wiemy, że tu mamy 3 tleny. No to może teraz tutaj. Mamy kwas chlorowy 5. Kwasów chlorowych jest bardzo dużo. Wszystkie się zaczynają tak. Ale ile my tu mamy tlenów? Otóż wpisujemy sobie, że tu jest 1, tu jest 5. Czyli mamy 1, dodać 5, dodać x razy minus 2. Zatem mamy 6 minus 2x. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Dzielimy. Znowu mamy 3 tleny. Kwas fluorowodorowy, kwas beztlenowy, HF. Kwas tellurowodorowy, beztlenowy, H2Te. Tutaj warto znać kwas tioksokrazemowy, czyli metakrzemowy, bo sama nazwa nic nam nie mówi, więc to zapamiętujemy, że to jest H2SiO3. Ok, i teraz mamy kwas manganowy 7, to po raz ostatni to tak będziemy wyliczać. Mamy H, Mn, czyli z wodoru jest jedynka, potem mangan 7, dodać x razy minus drugi stopień utlenienia tlenu, 8, na drugą stronę zmiana znaku, dzielimy 4 tleny. Hop. No tutaj już odpowiedzi tylko. Kwas chromowy 6 to H2CrO4. Kwas selenowodorowy, kwas beztlenowy. Kwas chlorowy 3 to HClO2. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.